Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. W tym programie będę <laughs> zapowiadał specjalny, wyjątkowy, niebywały program z księdzem arcybiskupem Lengą. Powiem parę słów dlaczego, skąd ten program się wziął, parę słów o księdzu arcybiskupie, parę słów o jego książkach i na koniec zaproponuję wielką promocję tych jego książek. 4 książki, 40 zł plus koszty wysyłki 20 zł, razem 60 zł. I tak, ja mam kontakty z księdzem arcybiskupem od 2015 roku, z tym, że ten 2015 to był sporadyczny kontakt, gdzie razem znaleźliśmy się w dwóch programach w radiu w Chicago, polskojęzycznym radiu Chicago, gdzie obaj byliśmy przez telefon, no ale rozmawialiśmy też ze sobą. A później moje ścisłe kontakty z arcybiskupem zaczęły się od 2018 roku i trwają do dziś. Jestem jego biografem, można powiedzieć, wydawcą jego książek, redaktorem jego książek, korektorem jego książek. Tutaj mogą być liczne zarzuty co do tej korekty. No i w pewnym momencie, znaczy był długi, długi czas, to było jakieś 6 lat, 5 może lat, 6, kiedy ksiądz arcybiskup był bardzo aktywny, pełno było go w mediach, tych internetowych, ale nie tylko, bo i Warto Rozmawiać Pospieszalskiego i programy jego, mój pierwszy program z nim, który miał miejsce jesienią 2018 roku w Realu 24, miał 400 tysięcy oglądalności. Program Warto Rozmawiać miał 600 tysięcy oglądalności plus drugie 600 na wodzie i na YouTube. No i w pewnym momencie nastąpiła cisza. Ksiądz arcybiskup rezydował w Licheniu długie lata. Powinien tam dostać apartament jako arcybiskup, sypialnia, salon z aneksem kuchennym, kaplica. Dostał malutki pokoik na strychu. Latem upał powyżej 30 stopni, zimą zimno. No i z tego Lichenia ksiądz arcybiskup zniknął w pewnym momencie. Ci, którzy go szukali tam, no nie znajdowali go. I ja nagrywałem z nim od czasu do czasu programy w ostatnich latach, w ostatnich dwóch latach.
przez telefon, już nie w Warszawie, bo przedtem organizowałem samochody, organizowałem noclegi. Przyjeżdżał do Warszawy, to były głównie programy w Realu 24, w telewizji w Sensie, w mediach narodowych. Później już tylko albo przez telefon, albo zapraszałem księdza arcybiskupa na tydzień, 10 dni do Nałęczowa i tam nagrywaliśmy programy z reguły w ogrodzie. I ostatnie takie spotkanie telefoniczne miało miejsce gdzieś na początku maja 2024 roku, bo ten ostatni program ukazał się 4 maja 2025 roku. I później kontakty się zerwały, to znaczy ja przez lata mieliśmy taką umowę, że dzwoniłem do księdza arcybiskupa dokładnie o 21:00. Zresztą on zmienił telefon, ale miałem ten drugi telefon później i rozmawialiśmy. I to czasami było codziennie, czasami było kilka razy w tygodniu. I taki ostatni kontakt był właśnie gdzieś na początku maja 2025 roku i później kontakty się urwały, znaczy nie mogłem się dodzwonić. Zdaje się, że udało mi się raz dodzwonić we wrześniu, to 2025 roku to była krótka rozmowa i później cisza. Prawda? Do mnie się zgłaszało wiele osób pytaniem, jak się skontaktować z arcybiskupem Lengą. Ja mówiłem, że piszcie listy, bo taka była wcześniejsza instrukcja księdza arcybiskupa, żeby pisać list papierowy i wysyłać na jego adres w Licheniu. I z tego Lichenia chyba przekazywano te listy księdzu arcybiskupowi w jego miejsce obecne zamieszkania, znaczy nie przekazywano, bo oni też nie znają adresu, tylko ktoś je odbierał. No ale to długo trwało, prawda, no bo to list przyszedł do Lichenia, tam leżał, później ktoś po jakimś czasie, być może kilku tygodniach odbierał ten list, no i ksiądz arcybiskup reagował albo nie, tego nie wiem, czy <laughs> reagował. No i teraz w ostatnich dniach stycznia, jak co tydzień zadzwoniłem do księdza arcybiskupa i odebrał. No i przeprowadziliśmy długą rozmowę.
I umówiliśmy się na koniec tej rozmowy, że nagramy program. No i na początku była taka koncepcja, że ksiądz arcybiskup mnie poprosił, czy zgłosił postulat może lepiej, żeby to była taka rozmowa jak w Realu 24, bo w Realu 24 siedzieliśmy w studio, no i normalnie rozmawialiśmy. Później jak i w innych studiach podobnie. Natomiast jak zaczęliśmy rozmawiać przez telefon, no to trudniej było przerywać. Zresztą moi widzowie nie lubią, jak ja, wielu moich widzów nie lubi, jak ja przerywam komukolwiek, a tym bardziej arcybiskupowi Lendze. Więc trudno mi było wejść, bo jak zadawałem pytanie księdzu arcybiskupowi, czy rzucałem jakiś temat, no to ksiądz arcybiskup zaczynał mówić, mówił tak do pół godziny, prawda, i to był <laughs> koniec programu. Na koniec ja dziękowałem, dodawałem od siebie parę słów, żegnałem się ze wszystkimi i teraz ksiądz arcybiskup zaproponował, żeby mu przerywał. I doszliśmy do wniosku, że to będą cztery tematy, takie aktualne. Ja te cztery tematy ustaliłem, przekonsultowałem je z księdzem arcybiskupem. No i następnego dnia zadzwoniłem przed 21. Stąd w moich programach z księdzem arcybiskupem nie ma tego tła takiego <laughs> z nowej kamery, bo ta kamera nie lubi, znaczy lubi dużo światła, szczególnie dziennego. Ja nie mam takich reflektorów, które by dawały jej tyle, co trzeba, więc jeżeli jest wieczór, to już nagrywam starą kamerą. I zadzwoniłem przed 21 i zaczęliśmy rozmawiać, jeszcze nie na wizji. No i z tej rozmowy nagle nam wyszła koncepcja programu zupełnie innego, prawda? Bo koncepcja programu, który będzie emitowany w tą najbliższą niedzielę, czyli 1 lutego o godzinie 11 i tytuł tego programu na kanale oczywiście stanisławkrajski.pl. Tytuł tego programu: Arcybiskup Lenga, dwukropek, głęboki kryzys duchowy i moralny Polski i Kościoła w Polsce. Mamy jakąś szansę? Znak zapytania. I zaczęliśmy na ten temat rozmawiać. Znaczy wielki temat, Dotknęliśmy tego, co działo się w Kazachstanie. Da, ksiądz arcybiskup jako kapłan wyświęcony w tajnym seminarium, w tym czasie pracował jako robotnik, znalazł się w Kazachstanie po licznych różnych przygodach w 1981 roku. Tam warunki były przerażające, prawda? Dostał jakąś chałupkę w jakiejś wiosce, wozili go po okolicy po kilkaset kilometrów w każdą stronę. Sam jak jechał do spowiedzi, to mu to zajmowało przynajmniej 24 godziny, no bo w jedną stronę pociągiem około 10 godzin. Jak w środku chałupki nie było łazienki, nie było toalety, był taki domek z serduszkiem gdzieś daleko w podwórku i zimą była przeciągnięta lina od tej chałupki do tego domku. I ksiądz arcybiskup jak szedł do toalety, no to się trzymał tej liny, bo jakby się jej puścił, to mógł się, to było duże prawdopodobieństwo, że się zgubi. Minus 40 kilka stopni, koniec, śmierć. No i przez te całe lata, 10 lat swojej posługi nie widział na oczy pieniędzy. Ludzie go karmili, dawali mu ubrania, na przykład skarpetki, buty. Jak gdzieś jechał, no to dostawał jakieś dary Boże, prawda, coś do jedzenia. I później no, w przedziwny sposób został biskupem, bo papież Jan Paweł II nie wiedział, kogo mianować biskupem i poprosił, żeby wszyscy kapłani z połowy Związku Radzieckiego, Rosji Sowieckiej się zebrali w jednym miejscu i wrzucili losy, jak kto uważa, do takiego wazonu, prawda? Te losy zostały przesłane do Watykanu i papież Jan Paweł II ogłosił, że biskupem jedynym na milion kilometrów kwadratowych, czy parę milionów kilometrów kwadratowych zostanie Jan Paweł Lenga i później sprawował tą funkcję od 90, o ile dobrze pamiętam, jeżeli się nie mylę, od 91 do 2011 i później został jakby usunięty z Kazachstanu na wniosek neokatechumenatu, który miał wejścia do Watykanu. Znaczy usunięty. Zaproponowano mu rezygnację trochę na zasadzie takiej włoskiej mafii, która coś proponuje, propozycja nie do odrzucenia, i znalazł się w Polsce w 2011 roku. Okazało się, że jest ciężko schorowany, bo dopiero tutaj lekarze go obejrzeli, więc pierwsza część pobytu to było leczenie, operacje, szpitale.
No i w tym programie, znaczy, bo lata tak naprawdę, no to przede wszystkim lata 2018-24, czyli 6 lat, to była taka szczególna aktywność księdza arcybiskupa, kontakty z wieloma środowiskami, w tym środowiskami trydenckimi, aktywność w mediach, aktywność wykładowa, rekolekcyjna, no i nagle wszystko to ustało, ksiądz arcybiskup zniknął. No i teraz w tym programie, przypominam, niedziela, godzina 11, niedziela 1 lutego, godzina 11, kanał Stanisław Krajski PL, tytuł Arcybiskup Lenga, dwukropek, głęboki kryzys duchowy i moralny Polski i Kościoła w Polsce. Mamy jakąś szansę, znak zapytania. Ten program według mnie jest bardzo ważny, bardzo ważny, jakoś kluczowy, jakoś fundamentalny, dlatego robię ten program, w którym w tej chwili jestem, żeby namówić Państwa do obejrzenia tam tego programu niedzielnego i zresztą będzie następny program w następną niedzielę, będziemy go nagrywali teraz, w najbliższy wieczór. I chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że są te cztery bardzo ważne książki księdza arcybiskupa i właśnie wpadłem na pomysł, żeby, no bo ksiądz arcybiskup ocenia to, co dzieje się w Polsce i w polskim kościele bardzo negatywnie. Uznaje, że no jego wielkie wysiłki, no on nie zauważa efektów. Wszystko idzie w dół, gwałtownie w dół. I no modli się oczywiście za Polskę, za polski Kościół. Może teraz znowu się jakoś zaktywizuje, zobaczymy, nie wiem. No w każdym razie pojawił się w tym programie, będzie program następny, ale wiele ważnych rzeczy zawarł w tych czterech książkach, poczynając od tej książki Przerywam zmowę milczenia, o kryzysie w Kościele, herezji, apostazji i grzechach zaniedbania. Bardzo mocna książka, jeszcze 4 lata wcześniej taki radykalny nie był, jak wynikało to zresztą choćby z tych radiowych programów, w których razem występowaliśmy, czy z jego programów radiowych, w których on występował. Później ukazała się też bardzo ważna książka, bo ta książka Przerywam zmowę milczenia, no to była książka pokazująca, co się dzieje w Kościele, jakby negatywne ujęcie, pokazanie błędów, grzechów, zaniedbań, apostazji, herezji. Trzeba ratować Kościół, to była następna i no i tutaj jakby pozytywne, bardzo ważne wskazania. Później Pandemia i książka Słowo na trudny czas, Różaniec na trudny czas w środku tej pandemii. To słowo na trudny czas nie było słowem na pandemię, ono było słowem uniwersalnym. Różaniec też był na trudny czas różańcem uniwersalnym, także dzisiaj on jest również do skorzystania. Słowo na trudny czas może nas umocnić, może nam wskazać drogi w trudnych czasach. Różaniec na trudny czas, no to taka droga z Maryją i Chrystusem, którą warto przebywać w intencji Polski i polskiego Kościoła. No i wreszcie ostatnia książka, Sekta Bergoglio, Potrzebna kontrrewolucja katolicka. I tak jak wspomniałem w tym programie, który mam nadzieję obejrzycie Państwo w niedzielę, spotkałem kapłanów, którzy byli bardzo za tym, co za księdzem arcybiskupem i tym, co mówi ksiądz arcybiskup. Natomiast byli przeciwko temu tytułowi, że no jak to sekta Bergoglio, Bergoglio to papież i tak dalej. Ale tutaj ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga wyprorokował, prawda, bo on pokazywał, że Bergoglio, wykorzystując swoją funkcję papieża Franciszka, zaczął budować <coughs> w kościele drugi kościół, struktury, Deep Church, głęboki kościół, to Deep State, głębokie państwo, to takie pojęcia dzisiaj modne po prawej stronie, które jakby trochę zastępują termin masoneria, który wielu odrzuca ze względu na masońską propagandę, ale są też szersze. No więc można powiedzieć, że Bergoglio budował w kościele taką piątą kolumnę, taki kościół głęboki, taką swoistą masonerię kościelną, a być może <coughs> po prostu masonerię. I Bergoglio odszedł, natomiast sekta Bergoglio została i tak jak też będę mówił o tym, będę wspominał o tym w tym programie niedzielnym, że tą sektę dzisiaj bardzo wyraźnie widać również w Polsce. Jej ewidentnym przywódcą jest kardynał Ryś. I te cztery książki, no warto do nich sięgać, warto je dawać dzieciom, warto z nich korzystać, a później to powtarzać, warto je dawać kapłanom. I mam takie doświadczenie, bo ja piszę, wydaję książki od 1993 roku, a więc 25 plus 7, 32 lata. I wiele osób mi mówiło, jak te moje książki wpłynęły na nich i wpłynęły w taki sposób, że dziadek kupił książkę, albo ojciec kupił książkę, albo ten człowiek, który do mnie dzwonił, kupił książkę moją, stawiał ją na półce i ona tam stała. Jak dziadek ją kupił, no to stała 10 lat, a później przez jakiś przypadek wnuczek czy syn sięgał po tą książkę i jakby to zmieniało jego postrzeganie świata. No i podobnie jest i może być z książkami arcybiskupa Lengi, że postawimy je choćby, no damy ją najbliższej rodzinie, ale postawimy nawet na półkę, nie czytając, natomiast w pewnym momencie ktoś po nią sięgnie, ktoś ją przeczyta, może to zmienić całe jego życie. Także jeszcze raz 4 książki arcybiskupa Lengi wyjątkowo przez najbliższy tydzień w cenie 40 zł za komplet plus 20 zł koszty wysyłki. Najlepiej jakby to się udawało wysyłać InPostem, czyli wtedy potrzebuję maila i numeru telefonu i oczywiście adres. No i tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.